Obserwator Lubelski numer 73. 25 kwietnia 2021 roku, Ozorków Majoracki. Ciąg dalszy korespondencji własnej. Policja próbuje aresztować kogoś z władz. Część adresów okazuje się nieaktualna, reszta zdążyła się ukryć. Mamy za mało ludzi, by przeprowadzić rewizję dom po domu. Przesłuchiwani mieszkańcy zeznają zgodnie, że przed około 2 tygodniami władze wprowadziły na terenie gminy własny pieniądz oraz że szybko waluta ta zyskała sobie zwolenników, a nawet była akceptowana przez niektórych mieszkańców gmin sąsiednich. Porządku w gminie pilnowała powołana przez wójta uzbrojona ochrona. Zapewne to oni do nas strzelali. Rewizje w zamkniętych sklepach dają wyniki zaskakujące. Chyba od roku nie widziałem podobnego zaopatrzenia. Mąki, kasze, makarony, sery, wędliny, wszystko opakowane w szary papier, są i alkohole. Bimber, bimber z karmelem udający rum, bimber na rodzynkach udający koniak, sod doprawiony bimbrem udający wino. Etykiety robione chyba na domowej drukarce, paski akcyzy nawet mają, tylko z herbem gminy zamiast godła. Oglądam skonfiskowane pieniądze. Wykonano je z grubego aluminium. Klocki wykonał niezły grawer, tłoczono je chyba prasą hydrauliczną. Przypominają trochę przedwojenne dziesięciozłotówki, są grube i wyglądają poważnie. Dziesiątki zdobi postać Józefa Piłsudskiego, na piątkach wybito wizerunek Tadeusza Kościuszki. Na drobniejszych nominałach twarz, której nie rozpoznaję. Jeden z żołnierzy upiera się, że to generał Bem, drugi twierdzi, że raczej Jan Paweł II, tylko bez piuski na głowie. Minęło południe. Dowódca operacji wygłasza do zgonionych na rynek mieszkańców pouczenie. Złoty polski pozostaje jedynym legalnym środkiem płatniczym na terytorium naszego kraju. Inflacja ma charakter przejściowy i rząd czyni starania, by ją ograniczyć. Transakcje w innych walutach, bonach, złocie czy monetach wytwarzanych jak tu sumptem własnym pozostają nielegalne i grożą za nie surowe konsekwencje. Podatki rządowe, a zwłaszcza podatek VAT, muszą być odprowadzane pod rygorem surowych kar. Nielicencjonowana produkcja żywności, paliw, tytoniu i alkoholu jest przestępstwem skarbowym. Jak refren w przemówieniu powtarza się zapowiedź surowych kar.
Patrzę na ludzi. Nie wyglądają na szczególnie przejętych przemową. Patrzą spokojnie, potulnie, ale obojętnie. Ktoś coś przeżuwa. Nie przestraszyła ich poranna strzelanina. Mają w nosie zapowiedź kar. Wiedzą, że mamy za mało sił, by pozostawić tu najlichszy posterunek. Wracamy. Lepiej przed nocą być w Lublinie. Na szosie jeszcze jedna pożegnalna niespodzianka. Między drzewami naciągnięto grube stalowe liny, chyba z jakiejś windy. Końce zespawano. Tracimy dobre 20 minut, by pokonać przeszkodę. Ale dobrze, że tym razem do nas nie strzelają. Mam wrażenie, że władza państwowa obowiązuje już tylko w miastach. Tracimy prowincję. My odjedziemy, wójt wylezie ze swojej kryjówki i wszystko będzie dalej toczyło się swoim rytmem. Może gdybyśmy aresztowali z kilkanaście osób i zabrali jako zakładników, dałoby im to do myślenia.